Witam w kolejnym odcinku Niezwykłej Botaniki Stacha. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak zasadzić tłustosza. Ten tłustosz jest jeszcze bardzo młodziutki. Trzeba go posadzić do małej doniczki. Ta roślina wymaga bardzo dużego udziału różnych minerałów, dlatego przygotowałem poza perlitem kermazyt oraz wertikulit. Przygotowałem też torf, ale akurat torfu nie potrzebuję aż tak dużo. Ze względu na małe rozmiary doniczki będę wsypywał mniej niżeli zwykle, ale generalnie w proporcjach wyjdzie na to, że jest znacznie więcej tych dodatków do gleby niż samej gleby tak naprawdę. Taką oto, można powiedzieć, brudną glebę, w zasadzie brudne składniki mineralne, przesypujemy do doniczki. Dobrze, doniczka jest przygotowana, ale w przeciwieństwie do wcześniejszych moich filmów, dzisiaj jest film, w którym sadzę, a nie sieję tłustosza. Zresztą jest tu przedstawiciel. Czyli co dalej? Teraz należy zrobić tutaj dziurkę w glebie. Delikatnie. No i tłustosza wsadzić. Tłustosz jest taki malutki, że w zasadzie nie jest go trudno w zasadzie tutaj posadzić. To... No i tłustosz jest już w zasadzie posadzony.
Nie jest to nic trudnego. Na koniec pokażę jeszcze zdjęcia innych, większych tłustoszy od tego. Ten podrośnie. Na razie jest malutki, ale potem będzie większy. Oto tłustosz Tina. Oto tłustosz Sethos. Możecie już Państwo nawet kojarzyć te rośliny z ostatniego odcinka, w którym to rozmnażałem owe tłustosze. Dzisiaj pokazałem, jak można posadzić tłustosza. Zresztą to też będzie trzeba przesadzić do większego, ponieważ jak wypuszczą, to tutaj nie będą mogły zbyt długo rosnąć. To już na koniec następnego odcinka Niezwykłej Botaniki Stacha. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, zapraszam do oglądania poprzednich odcinków, zapraszam do subskrypcji kanału, czyli do regularnego śledzenia kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku.